Renault Megane R26R zaprezentowano dokładnie 17 lat temu. Rok przed zakończeniem produkcji drugiej generacji Megane Francuzi zaprezentowali jej najostrzejszą edycję. Pod maską dwulitrowa jednostka generująca 230 koni, sprzęgnięta z manualną sześciostopniową przekładnią, napęd na przód. Jednakże to, co robi na mnie największe wrażenie, to redukcja masy. Samochód ważył o ponad 120 kg mniej względem również szybkiej edycji F1 Team R26. Udało się to osiągnąć poprzez usunięcie takich elementów jak tylna kanapa, radio, wygłuszenie czy poduszki oraz kurtyny powietrzne po stronie pasażera. Standardowo samochód wyposażony był w kubełkowe siedzenia z sześciopunktowymi pasami, karbonową maskę czy szyby boczne z poliwęglanu. Opcjonalnie auto można było doposażyć w tytanowy wydech oraz klatkę bezpieczeństwa. Takie wyposażenie robi wrażenie w Megane. Wyprodukowano 450 sztuk. Podoba Wam się wyczynowa Meganka?